Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Liczba 3 dziesiąte jest jednym z przybliżeń liczby 5 szesnastych. Błąd względny tego przybliżenia wyrażony w procentach jest równy. Wzór na błąd względny wygląda następująco. To jest następujący zapis. To jest a minus a z falką w module podzielić przez moduł z a i razy 100%, jeżeli chcemy go wyrazić w procentach. Teraz a to jest wynik dokładny, a z falką to jest przybliżenie wyniku. No i teraz zobaczmy, podstawmy sobie, czyli u nas liczba 0,3 jest jednym z przybliżeń, czyli to jest nasze a z falką. A liczba dokładna to jest 5 szesnastych, czyli to jest nasze a. No i podstawiamy, czyli mamy u nas a, czyli 5 szesnastych, odjąć przybliżenie, czyli 10 trzydziesiąte, zamykamy przez moduł z a, czyli moduł z 5 szesnastych i razy 100%. Zobaczmy, co wyjdzie. Tutaj w module musimy stworzyć wspólny mianownik dla szesnastki i dla 10. Wspólnym mianownikiem będzie na przykład 80, czyli pomnóżmy tutaj górę i dół przez 5, tutaj górę i dół przez 8, czyli będziemy mieli 25 osiemdziesiątych odjąć tutaj górę i dół przez 8, czyli 24 osiemdziesiąte, podzielić przez 5 szesnastych razy 100% jeszcze. Czyli co otrzymujemy? 25 osiemdziesiątych odjąć 24 osiemdziesiąte to jest 1 osiemdziesiąta w module, podzielić przez tutaj 5 szesnastych. Jak widzimy, moduł z liczby dodatniej jest liczbą dodatnią, czyli będziemy mieli 1 osiemdziesiątą razy dzielenie to jest mnożenie przez odwrotność, czyli 16 piątych, 80 z szesnastką się skraca, to jest 1 piąta i tu jeszcze mamy te razy 100%. Czyli mamy tutaj 1, 5 razy 5, 25 razy 100%. Zobaczmy, 25 ze stówką się skraca, mamy tutaj 4% i to jest odpowiedź do zadania, czyli odpowiedź A.